Czołem ludziska! Czas na przegląd tygodnia, czyli szybkie newsy o tym, co zobaczycie na Staszku Igraszku w przyszłym tygodniu. Człowiek versus natura. Żadnych zombie, mutantów czy innych potworów. Tylko ty i surowy zimowy klimat. Jak długo uda nam się przeżyć? Tego dowiecie się już w najbliższy piątek, kiedy to rozpoczniemy serię z gry survivalowej The Long Dark. Pamiętacie wigilijną grankietę, w której pytałem was, do jakiej gry z tych, które kiedyś ogrywałem, chcielibyście, abym wrócił? Najwięcej głosów padło na This War of Mine, więc być może faktycznie uda mi się do niej wrócić już w styczniu, tak jak zapowiadałem rok temu. Poza tym na kanale pojawią się odcinki z Hacknet, Crosscode oraz Prison Architect sezon drugi, który od tego tygodnia wypada z harmonogramu i przechodzi na niedzielne grankiety. A skoro już o nich mowa, to jak co tydzień czas na kolejne głosowanie. Poprzednio na niedzielny odcinek wybraliście Nuclear Throne. Obecni kandydaci to Crypt of the Necrodancer, Magicide, Max the Curse of Brotherhood, Nuclear Throne po raz drugi oraz Runestone Keeper. Link do ankiety znajdziecie w opisie pod filmem, jak również w harmonogramie na w w w kropka staszek igraszek kropka p l. Na koniec, jak zwykle, pytanie tygodnia, które brzmi: na jaką grę w dwa tysiące szesnastym roku czekasz najbardziej? Jeśli o mnie chodzi, to zdecydowanie czekam cały czas na pecetową wersję Need for Speeda, a z indyków The Witness i Slain, czyli dwie gierki, które wyjdą pod koniec stycznia i oczywiście prawdopodobnie pojawią się u mnie na kanale. The Witness to prawie jest stuprocentowy, stuprocentowa propozycja, no bo w końcu to jest gra logiczna od twórców, od twórcy Braida. Braid to jest chyba jedna z najlepszych gier logicznych, jakie grałem, więc zdecydowanie The Witness będę ogrywał. Zobaczymy, czy będę ogrywał Slaina. W każdym razie okaże się już niebawem. Na pewno jeszcze jest innych parę gier, które chętnie bym ograł w dwa tysiące szesnastym roku, ale jeśli byście chcieli zobaczyć jakie to, to pamiętajcie śledzić na stronie sekcję plany oraz sprawdzać moją wishlistę Steamową. Tymczasem dajcie w komentarzach znać, na jaką wy grę czekacie najbardziej w dwa tysiące szesnastym roku. Na dziś to wszystko! Pamiętajcie, że nowy odcinek pojawia się codziennie o szesnastej. Wszystkie gry razem z harmonogramem możecie podejrzeć na stronie w w w kropka staszek igraszek kropka p l, a najważniejsze aktualności znajdziecie na fejsie. Ode mnie jak zawsze wielka piona! Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!